Siemanko, z tej strony Pączek. Dzisiaj pokażę Wam mój sposób na domową galaretkę. Nie jest on do końca mój, ponieważ w komentarzach ten film podsunęła mi jedna osoba, ale akurat ona wykorzystywała do tego herbatę. Ja postanowiłem zrobić galaretkę z moim ulubionym napojem zero, czyli z kolą. I jakie są zalety tego deseru? Jest on praktycznie pozbawiony kalorii. Tutaj dodajemy kilkanaście gramów żelatyny, która będzie miała kilkadziesiąt kalorii. Żelatyna to w zasadzie samo białko, więc idealnie może pasować do naszych makrosów. Oczywiście nie jest to białko takie pełnowartościowe, ale ja jestem zdania, żeby wliczać, ponieważ białko mamy też z innych źródeł, więc moim zdaniem i ta żelatyna powinna się przyswoić. No i powiem krótko, jak to przygotować. To jest bardzo, bardzo proste. Wystarczy rozpuścić sobie żelatynę. W takiej misce mieści się powiedzmy 600-700 ml płynu, więc wystarczy tylko kilkanaście gramów żelatyny, żeby ta ilość nam się ścięła. Więc rozpuszczamy sobie żelatynę w ciepłej wodzie, dodajemy słodzików. Tutaj dowolnie kto jaki ma smak, prawda? Tak sobie doda słodziki. Ja akurat dodałem w tym filmiku chyba 8, ale było to za mało i teraz dodaję nawet kilkanaście. No i dodajemy swój ulubiony napój zero lub herbatę lub cokolwiek, na co przyjdzie Wam ochota bez kalorii. No i tu już mamy gotową galaretkę. Smakuje ona identycznie jak kola, a przy tym jest to samo białko w tych kilkunastu gramach żelatyny, więc polecam wszystkim spróbować, na pewno nie pożałujecie.